Witam Cię na kanale Matematyka Pieniądza. Jeżeli choć trochę interesujesz się giełdą i inwestowaniem, na pewno słyszałeś o kontraktach CFD. Obiecują one szybki zysk, niewielki kapitał, jaki potrzebujesz do otwarcia pozycji oraz dźwignię, która dodatkowo może pomnożyć Twój zysk albo Twoje straty. No właśnie, zatem czy jest to narzędzie dla sprytnych inwestorów, czy może jednak dla hazardzistów, którzy zamiast do kasyna wybrali się na giełdę? W dzisiejszym materiale rozwieję wszelkie wątpliwości. Pokażę Ci, czym są, jak działają, jak zarabiasz, ale też jak tracisz pieniądze na kontraktach CFD. CFD to skrót od Contract for Difference, czyli po polsku kontrakt na różnicę kursową. Jest to instrument pochodny, czyli taki, z którego wypłata jest ściśle uzależniona od wartości instrumentu bazowego. Bazowego, czyli takiego, o który kontrakt jest oparty. W najprostszych słowach, kontrakt CFD na ropę uzależniony jest od ceny ropy. Kontrakt CFD na złoto od ceny złota, zaś kontrakt CFD na akcje firmy Orlen od cen tychże akcji. Jednak podstawową różnicą pomiędzy takim kontraktem a bezpośrednim aktywem, o który jest on oparty, jest taka, że nie nabywasz tego aktywa. Obstawiasz jedynie przyszłą zmianę jego ceny. Zatem, żeby policzyć, ile zarobisz na takim kontrakcie, wziąć musisz cenę otwarcia kontraktu, odjąć ją od ceny zamknięcia, a potem przemnożyć jeszcze przez liczbę jednostek, na jaką ten kontrakt opiewał. Kontrakty CFD zawierać możesz na niemal wszystko. Na ceny akcji, ceny surowców, walut, kryptowalut, a nawet na ceny indeksów takich jak WIG czy S&P 500. Ponadto taki instrument pozwala Ci spekulować, czyli zarabiać na różnicy ceny zarówno w przypadku wzrostów, jak i spadków ceny danego aktywa. W przypadku, gdy zawierasz pozycję krótką, short, mówimy, że sprzedajesz kontrakt, czyli zarabiasz, gdy cena aktywa będzie spadać. Zarabiasz zawsze, jeżeli poprawnie przewidzisz kierunek zmiany ceny. Z kolei tracisz, jeżeli cena pójdzie w drugą stronę. Ale na tym nie kończą się różnice pomiędzy kontraktami CFD a instrumentami bazowymi. W przypadku CFD możesz korzystać z dźwigni, która jest w stanie zwielokrotnić Twój zysk. Wyobraź sobie, że masz 1000 zł. Kupujesz 10 akcji spółki X po 100 zł każda. Cena akcji rośnie o 10%, czyli do 110 zł. Zatem Twoje akcje są teraz warte 1100 zł. W ten sposób zarobiłeś 100 zł. Ale co, gdybyś zamiast kupować akcje, kupił kontrakt na różnicę kursową z dźwignią 1 do 10? Mając 1000 zł mógłbyś otworzyć kontrakt na akcje spółki X warte 10 tysięcy złotych. W takim przypadku, aby zarobić 100 zł jak wcześniej, wystarczyłoby, aby cena poszła w górę o złotówkę, do 101 zł. Gdyby zaś cena urosła ponownie o 10%, Twój kontrakt byłby warty 11 tysięcy złotych, przynosząc Ci aż 1000 złotych zysku. Brzmi świetnie, prawda?
Tak, ale tylko do czasu, aż rynek nie ruszy w przeciwną stronę, ponieważ kupując akcje za 1000 zł, jeżeli ich cena spadnie o 10%, w dalszym ciągu możesz je sprzedać, odzyskując 900 zł, albo poczekać w nadziei, że cena odbije w przyszłości. W przypadku kontraktu CFD, jeżeli cena spadłaby o 10%, strata pochłonęłaby cały Twój depozyt, doprowadzając tym samym do automatycznego zamknięcia Twojej pozycji ze stratą. Dźwignia finansowa może dać Ci szybki zysk, ale też równie szybko potrafi zdmuchnąć wszystkie Twoje pieniądze z konta. No właśnie, a jak w ogóle wygląda sytuacja z przepływem pieniędzy? Pieniądze zarobione na kontraktach nie biorą się znikąd. Nie pochodzą też bezpośrednio ze wzrostu cen aktywa, o jaki się ten kontrakt opiera. Za każdym razem, gdy kupujesz kontrakt CFD, by zarabiać na wzroście cen, bądź go sprzedajesz, by zarabiać na spadku cen, po drugiej stronie musi być ktoś, kto zajmuje przeciwną pozycję. Jeżeli ty zarabiasz, on traci. Jeżeli ty tracisz, on zarabia. Zatem jest to gra o sumie równej 0. Nie tworzy ona żadnej wartości dodanej. Jest to po prostu pewnego rodzaju zakład pomiędzy dwoma stronami o to, czy cena danego aktywa pójdzie do góry czy w dół. Równie dobrze można by się założyć o pieniądze, czy w rzucie monetą wypadnie orzeł czy reszka, albo czy w dwukrotnym rzucie kością do gry suma oczek przekroczy 10. Suma pieniędzy włożonych i wyjętych z kontraktu dla obydwu stron równa się 0. I w większości przypadków drugą stroną dla kontraktów CFD jest broker, u którego taki kontrakt kupujesz. Typowy model działania, tzw. market maker, kreator rynku, polega na tym, że broker sam tworzy rynek, umożliwiając Ci zawieranie kontraktów zarówno na wzrost, jak i na spadek, za każdym razem biorąc na siebie drugą stronę transakcji. Jeżeli kupujesz kontrakt na wzrost ceny ropy, broker sprzedaje Ci ten kontrakt. Jeżeli sprzedajesz kontrakt na wzrost ceny złota, broker kupuje go od Ciebie. A zatem Twoja strata jest jego zyskiem, co potencjalnie tworzy konflikt interesów, szczególnie wtedy, gdy broker nie jest w odpowiedni sposób regulowany. Na szczęście istnieje alternatywny model, w którym to broker jest tylko pośrednikiem w zawieraniu kontraktów, przekazując Twoje zlecenia na rynek zewnętrzny. W takim przypadku Twoim kontrahentem jest inna instytucja albo inny inwestor. A broker za swoją pracę jedynie pobiera prowizję. Model jest czysty i przejrzysty, jednocześnie jest niezwykle niepopularny w segmencie klientów detalicznych. Przy małych kontraktach po prostu się nie opłaca. Takie transakcje zawierać mogą między sobą banki, hedżując na przykład wysokość stopy procentowej, zamieniając stopę stałą na zmienną, czy zabezpieczając się przed ryzykiem kursowym walut. Ale w przypadku kupna kontraktu na 1000 zł na cenę złota, w 90% przypadków Twoim przeciwnikiem będzie Twój broker.
Ale czy jest coś w tym złego? No nie do końca, bo w teorii broker nie ma potrzeby ryzykowania zarówno reputacją, jak i ewentualnymi karami finansowymi, by osiągnąć dodatkowy zysk, który i tak ma całkiem spory. Broker CFD zarabia przede wszystkim na spreadzie, prowizjach i koszcie finansowania pozycji. Tłumacząc to po kolei, spread to jest różnica pomiędzy ceną kupna a ceną sprzedaży. Jeżeli akcja kosztuje 100 zł, to kupić możesz kontrakty na tę akcję po 101 zł, a sprzedać po 99 zł. Spread wynosi zatem 2 zł. W takim przypadku po kupnie kontraktu musiałbyś liczyć na wzrost ceny akcji do 103 zł, żeby biorąc pod uwagę spread móc wyjść z kontraktu z zerowym zyskiem. Dodatkowo niektórzy brokerzy pobierają stałą opłatę za transakcję, np. 0,1% wartości pozycji przy każdym otwarciu i zamknięciu kontraktu. Oraz, co najważniejsze, jeżeli trzymasz otwartą pozycję CFD dłużej niż jeden dzień, to broker pobiera dzienną opłatę za finansowanie. Myśleć możesz o tym jako o odsetkach od pożyczki w banku. Na kontraktach używasz dźwigni, czyli wartość kontraktu jest większa niż twój depozyt. Zatem od pożyczonych środków na dźwignię płacisz opłatę. Im dłużej trzymasz taki kontrakt otwarty, tym więcej zapłacisz prowizji brokerowi. Odsetek klientów tracących pieniądze na kontraktach CFD jest wysoki. Zgodnie z wymogami brokerzy, którzy oferują CFD, muszą jednocześnie publikować informacje o tym, jaki procent klientów traci środki. Oscylują one najczęściej w granicach 70-80%, co jest wynikiem naprawdę wysokim. Ponad 3/4 klientów traci pieniądze. W przypadku najpopularniejszych w Polsce brokerów procent strat wygląda następująco. Dla XTB jest to 76%, w Plus 500 79%, eToro 76%, IG Markets 80%. Dlaczego większość osób osiąga straty? No przede wszystkim dlatego, że nie do końca rozumieją, jakie zagrożenie niosą ze sobą kontrakty CFD. Zbyt duża dźwignia, zbyt mały depozyt względem wartości kontraktu, emocje, brak strategii, nieumiejętność zarządzania ryzykiem to tylko wierzchołek góry lodowej. Dla przykładu możesz świetnie przewidzieć rynek i nawet mieć rację w długim okresie co do kierunku zmiany ceny, jak i wielkości tej zmiany. Ale jeżeli wejdziesz w kontrakt zbyt dużymi środkami, ze zbyt dużą dźwignią licząc na olbrzymie zyski, to początkowe wahania kursu w przeciwną stronę mogą spowodować, że Twoja pozycja zostanie zamknięta z powodu niewystarczającego depozytu, zostawiając Cię tym samym z niczym. Po czymś takim, nawet jeżeli okaże się, że ostatecznie miałeś rację, to i tak straciłeś już wszystko. Dodatkowo emocje kontra zarządzanie ryzykiem grają tutaj dużą rolę. Wiele kontraktów jest zamykanych ze stratą, mimo że jakiś czas później odbijają. Jednocześnie jest też wiele kontraktów, które uparcie są trzymane w nadziei na odbicie, mimo ewidentnej zmiany kierunku ruchu cen instrumentu bazowego, zwiększając tym samym tylko straty dla inwestora.
Kontrakty CFD są narzędziem stworzonym dla profesjonalnych traderów, którzy znają rynek, potrafią zarządzać ryzykiem, mają opracowany plan i strategię. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę na giełdzie, lepiej trzymaj się od nich z daleka. Naucz się najpierw inwestowania długoterminowego, dywidendowego, dywersyfikacji swojego portfela i dopiero później zostaw sobie kontrakty CFD. Kontrakty CFD dają złudne nadzieje szybkiego zysku. Prawda jest taka, że zysk na nich jest tak samo szybki, jak szybka jest strata. Bez doświadczenia, bez wiedzy i bez dyscypliny jest to droga do szybkiej utraty wszystkich środków. Ale nawet i posiadanie tego doświadczenia i wiedzy nie gwarantuje Ci sukcesu. Pamiętaj, że inwestowanie to maraton, a nie sprint. Porównać można to do wieloletniego chodzenia na siłownię w kontrze do szybkich zysków przez przyjmowanie sterydów. Początkowe zyski, zależne też w dużej mierze od szczęścia, rzadko kiedy warte są ryzyka, jakie podejmujesz. Jeżeli chcesz budować kapitał, szukaj stabilnych, długoterminowych rozwiązań. Ale jeżeli mimo wszystko chcesz spróbować swoich sił na rynku kontraktów CFD, nic nie stoi na przeszkodzie. Pod warunkiem posiadania odpowiedniego planu, dyscypliny i przede wszystkim założenia maksymalnej kwoty, którą jesteś w stanie poświęcić na straty. Być może w przyszłości nagram serię, w której opowiem więcej o strategiach na rynku kontraktów CFD i opowiem też o swoim doświadczeniu z handlowaniu tego typu instrumentami. Daj znać w komentarzu, czy Ty kiedykolwiek próbowałeś swoich sił z CFD. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, żeby nie przegapić nowych materiałów, a także o łapce w górę, jeżeli ten film był dla Ciebie interesujący. Ja tymczasem się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem.